Odwiedzając rodziców narzeczonego, Natalie czuła się niekomfortowo. W rozmowie z rodziną chłopaka odpowiadała wymijająco, starając się nie rozwodzić nad czymś konkretnym. Jako studentka medycyny Natalie żyła dość skromnie, nigdy nie doświadczyła takiego luksusu jak oni. Szczerze mówiąc, Barbara i Tyler byli niezadowoleni, że ich syn wybrał dziewczynę z niepełnej rodziny. Wiedzieli już, że ojciec Natalie zniknął w tajemniczych okolicznościach. Barbara podejrzewała jednak, że dziewczyna nie mówiła całej prawdy. Na pewno jej ojciec uciekł od problemów, zostawiając górę pożyczek i niedokończonych spraw, pomyślała z uśmiechem Barbara. Pod uważnym spojrzeniem ojca narzeczonego Natalie czuła się jak owad pod obiektywem mikroskopu przyrodnika. Domyślała się, że mimo wszelkich prób nigdy nie uda jej się zadowolić rodziców chłopaka. Co więcej, w rozmowie Barbara Foster pozwoliła sobie na nieprzyjemne uwagi, które zraniły Natalie prosto w serce. Czuła się niekomfortowo, mówiąc o swoim ojcu, który zniknął trzy lata wcześniej. Nikt nie wiedział, co się z nim stało i czy w jego zniknięcie nie były zamieszane inne osoby. Natalie była pewna tylko jednego – jej ojciec nie mógł sam tak okrutnie potraktować swojej rodziny. Jonathan Young był przykładem porządnego i uczciwego człowieka, który nigdy nie zdradzał i nie uciekał w trudnych chwilach. Z jakiegoś niewyjaśnionego powodu Barbara i Tyler Fosterowie interesowali się zniknięciem jej ojca. Najwyraźniej chcieli zobaczyć, jak dziewczyna będzie próbowała znaleźć logiczne wyjaśnienie tej sytuacji. Gdyby Natalie wiedziała, że czeka ją takie przyjęcie, nigdy nie przekroczyłaby progu tego domu. Na szczęście Ethan był całkowitym przeciwieństwem swoich rodziców i to sprawiło, że dziewczyna przyszła do nich na kolację. Chcąc jak najlepiej zaskoczyć synową, Barbara celowo postawiła na stole egzotyczne dania, które zamówiła w restauracji. Wiedziała, że dziewczyna, która wychowała się w biednej rodzinie, nigdy nie widziała takiej kuchni. Dlatego, jak się spodziewała, będzie zdezorientowana. Sama Barbara nie umiała gotować i kupowała tylko gotowe posiłki z dostawą do domu. Najważniejsze dla niej było jednak upokorzenie dziewczyny, a najlepiej całkowite skłócenie jej z synem. Dalekowzroczny Tyler chciał zeswatać już Ethana z dziewczyną z zamożnej rodziny, która mogłaby wzmocnić ich pozycję biznesową. Pieniądze za pieniądze, lubił mawiać Tyler, licząc każdego centa. Jednocześnie nikt nie znał źródeł jego tak wysokiego majątku, który pojawił się nie więcej niż trzy lata wcześniej. Do tego czasu Tyler był współzałożycielem jednej z firm, która wcale nie osiągnęła sukcesu. Sam tłumaczył nagłe wzbogacenie tym, że złapał szczęście za ogon i udało mu się zawrzeć szereg udanych kontraktów.
Ci, którzy znali go osobiście, wątpili w tę wersję. Ktoś mówił o spadku otrzymanym od bogatej ciotki z Kalifornii, a ktoś o dużej pożyczce zaciągniętej przez niego z szalonym oprocentowaniem. Bardzo trudno było potwierdzić lub obalić tę teorię, a Tyler wolał o tym nie wspominać. Natalie nie wiedziała o tym wszystkim i dlatego starała się nie skupiać na kwestiach związanych z pieniędzmi. Marzyła o karierze pediatry, bo bardzo kochała dzieci. Z Ethanem poznali się zupełnie przypadkowo, a kiedy to nastąpiło, od razu poczuli do siebie silną sympatię. W przeciwieństwie do swoich rodziców, Ethan był młodym i uprzejmym chłopakiem, z którym można było nie tylko porozmawiać o wszystkim, ale także miło spędzić czas. Matka Natalie ciepło przyjęła Ethana, który wydawał jej się przykładem prawdziwego i dobrego mężczyzny. Teraz Natalie musiała siedzieć i rumienić się ze wstydu pod szyderczymi spojrzeniami jego rodziców. W pewnym momencie ataki Barbary stały się na tyle bolesne, że dziewczyna wstała od stołu i zdecydowanie skierowała się do wyjścia. Natalie była zawstydzona faktem, że pani domu próbowała dokuczyć jej faktem, że ta nie zna egzotycznych dań. Widząc, że udało jej się poirytować dziewczynę, Barbara uśmiechnęła się z zadowoleniem. „Gdzie jesteś, Natalie? Nawet nie doszliśmy do deseru!” krzyknęła kobieta. „Nie, dziękuję, pani Foster, ja mam już dość”, odpowiedziała Natalie, próbując zachować spokój. Przez cały ten czas desperacko starała się nie płakać, ale uraza dosłownie dławiła ją od środka. Rozumiejąc stan panny młodej, Ethan wstał od stołu i próbował zatrzymać Natalie. Dziewczyna nie chciała jednak zostać w tym domu nawet przez minutę. Podjęła już decyzję i nie miała najmniejszej ochoty spotykać się więcej z Barbarą i Tylerem, którzy drwili z niej i traktowali jak służącą. Po odprowadzeniu Natalie Ethan wrócił do rodziców i zapytał: „Dlaczego to zrobiliście? Nie mogliście być choć trochę milsi?” „Synu, ta żebraczka nie jest dla ciebie, zapomnij o niej. Mam dla ciebie dobrą narzeczoną, dzięki której nasz majątek kilkukrotnie wzrośnie.” Jakby nic się nie stało, powiedział Tyler. Dla Ethana to było nie do przyjęcia. Kochał Natalie całym sercem i wierzył, że wszystko między nimi się ułoży. Dzieciństwo Ethana minęło we względnym ubóstwie, dlatego nie przywykł do ekscesów i nie potrzebował luksusu. Wciąż dobrze pamiętał czasy, gdy ojciec, wracając z pracy, ukrywał przed żoną winne spojrzenie. Nie mieli wtedy zbyt dużo pieniędzy, a w lodówce często brakowało jedzenia. Co dokładnie wydarzyło się trzy lata temu, Ethan nie wiedział, ale rozumiał, że jego ojcu jakimś sposobem udało się wzbogacić.
Z jednej strony chłopak był z tego zadowolony, ale z drugiej jego ojciec zmienił się w radykalny sposób, stając się osobą zatwardziałą i dominującą, próbującą podporządkować wszystkich innych swojej woli. W drodze do domu Natalie płakała. Był ciepły wieczór, a nieliczni przechodnie starali się nie zauważać płaczącej dziewczyny, która wyraźnie pogrążała się w smutku. Natalie celowo nie chciała, by Ethan ją odwoził. Potrzebowała być sama i wypłakać się, zanim wróci do domu. Natalie nigdy nie pokazywała łez matce, która przeszła już wiele prób w swoim życiu. Cóż, mogę się założyć, że nie wróci, powiedziała Barbara, patrząc krzywo na męża. Też tak myślę. Pomysł z daniami z restauracji zadziałał bez zarzutu. Szczerze mówiąc, nie wpadłbym na to, odpowiedział Tyler z uśmiechem. Tylko Ethan czuł się źle z tym, co się wydarzyło. Oczywiście kochał swoich rodziców, ale nadal nie mógł im wybaczyć takiego potraktowania jego narzeczonej. Trzaskając drzwiami, wyszedł z domu. Przemyślij to i zapomnij o tej żebraczce. Biznesmen pospieszył uspokoić żonę. Tyler miał wrażenie, że w tym momencie kontroluje wszystko i wszystkich, ale tak naprawdę nawet nie podejrzewał, że jego życie bardzo się zmieni w najbliższej przyszłości. Wszystko zaczęło się od tego, że włóczęga o imieniu Bob znalazł na śmietniku kawałek starej gazety. Wydawać by się mogło, że w tym zdarzeniu nie było nic szczególnego i nie miało ono żadnego związku z tym, o czym mówiliśmy wcześniej. Chcąc rozpalić ogień kawałkiem gazety, mężczyzna rozłożył go i miał już rzucić nim na stos drewna, gdy w tym momencie zobaczył coś, co sprawiło, że jego serce zabiło niespokojnie, a w kącikach oczu zabłysły łzy. Zaskoczenie włóczęgi wynikało z faktu, że pod jedną z wiadomości opublikowanych w gazecie umieszczono jego fotografię. Bob wyglądał na niej znacznie lepiej i najwyraźniej nie był ulicznym włóczęgą. Wraz ze zdjęciem wydrukowano notatkę, z której wynikało, że trzy lata wcześniej zaginął biznesmen Jonathan Young wraz z dużą sumą pieniędzy. Początkowo Bob pomyślał, że to zbieg okoliczności, gdy jednak ponownie przeczytał notatkę, poczuł się nieswojo. Pierwsze, co sobie przypomniał, to ból głowy, który zrodził się gdzieś w głębi świadomości i z siłą młota zaczął świdrować jego umysł. Półprzytomny Bob chwycił się za głowę. Obrazy i wizje z przeszłości wirowały mu przed oczami. Po kilku minutach Bob wszystko zaczął sobie przypominać. Przede wszystkim fakt, że miał zupełnie inne imię. Trzy lata wcześniej jechał na spotkanie biznesowe z dużą sumą gotówki, aby sfinalizować pewną transakcję. Niestety tego dnia jego osobisty ochroniarz zachorował i Jonathan wyruszył na spotkanie samotnie. Gdy miał do pokonania około mili, zobaczył swojego wspólnika, którego samochód stał zaparkowany na poboczu drogi.
Tyler? Masz problemy? Mogę ci jakoś pomóc? Zapytał Jonathan, zwalniając. Tak, wydaje mi się, że to chyba coś ze świecami albo gaźnikiem, nie znam się na tym, powiedział Tyler. Jonathan wysiadł z samochodu i podszedł bliżej. W tamtej chwili nawet nie podejrzewał, że wszystko, co się dzieje, obserwuje ktoś jeszcze. Pochylając się nad silnikiem, Jonathan próbował znaleźć przyczynę awarii. W tym samym momencie Tyler uderzył go mocno w głowę łyżką do opon, a mężczyzna upadł. I po wszystkim mówiłam ci, że oszukanie tego prostaka będzie takie proste, powiedziała żona Tylera, wychodząc zza krzaków. Tak, Barbara, to świetny plan. Bierzemy pieniądze i auto, a ciało wywieziemy na wysypisko, odparł rzeczowo Tyler. Był pewien, że Jonathan Young nie żyje, a w rzeczywistości było jednak inaczej. Jonathan miał niesamowite szczęście. Jak na ironię, w dniu ataku odnalazł go starszy włóczęga, który w przeszłości pracował jako sanitariusz w miejskiej przychodni. To on udzielił biznesmenowi pierwszej pomocy i opatrzył ranę na głowie. Jedyną rzeczą, która martwiła Jonathana, było to, że ten nic nie pamiętał. I tak mężczyzna znalazł się wśród włóczęgów, dlatego słusznie uznał, że jego życie również zawsze wiązało się z ulicą. Szczerze mówiąc, nie pamiętał nawet swojego imienia, a włóczędzy nazwali go po prostu Bobem. No cóż, Bob to Bob, pomyślał mężczyzna. W tajemnicy przed wszystkimi miał nadzieję, że pewnego dnia pamięć powróci i rozwieje wszelkie wątpliwości. Czas mijał, a Bob nadal nie wiedział o sobie absolutnie nic. Poza tym przeprowadził się do wioski oddalonej o kilka kilometrów od miasta. Tam, według Boba, znacznie łatwiej było znaleźć jedzenie i policja nie robiła im problemów. Trwało to do czasu, gdy trafił na gazetę sprzed trzech lat, w której jego żona Bridget opublikowała notatkę o zaginięciu. Gdy Jonathanowi powróciły wspomnienia, pierwszą rzeczą, jaką zrobił, było skontaktowanie się z policją. Podając swoje imię i nazwisko, zaczął zeznawać przeciwko swojemu byłemu wspólnikowi. Oczywiście Jonathan nie wiedział jeszcze, że Tyler działał w zmowie z Barbarą. Gdy pojawił się w progu ich domu, Tyler poczuł się nieswojo. Dopiero wtedy zdał sobie sprawę, że Natalie to córka mężczyzny, którego okradł trzy lata wcześniej. Rozumiejąc powagę sytuacji, Jonathan nie przybył sam, ale z funkcjonariuszami policji. Służby w mgnieniu oka otoczyły dom kordonem i aresztowały właścicieli. Gdy Tyler zobaczył Jonathana, wydawało mu się, że stoi przed nim żywy duch.
Do złoczyńcy w końcu jednak dotarło, że przeliczył się, a trzy lata temu nie zabił Jonathana. Dowiedziawszy się o zbrodni popełnionej przez rodziców, Ethan całkowicie się załamał. Już wcześniej podejrzewał, że pieniądze nie bez powodu pojawiły się w rodzinie, ale mimo to pocieszał się nadzieją, że ojcu udało się po prostu sporo zarobić. Jonathan nie chciał niczego od Ethana i dlatego nie oskarżał narzeczonego córki o udział w zbrodni jego rodziców. Co więcej, nie był przeciwny ich związkowi z Natalie. Sześć miesięcy później młodzi ludzie zorganizowali wesele, na którym byli obecni wszyscy z wyjątkiem rodziców Ethana, którzy czekali już na wyrok. Będąc uczciwym człowiekiem, Jonathan nie ograniczał praw swojego zięcia, a nawet pomagał mu w pracy. A od tego momentu obaj sobie zaczęli ufać. W przeciwieństwie do ojca, Ethan okazał się uczciwym i wydajnym pracownikiem, co nie mogło nie ucieszyć Jonathana. Sąd skazał Tylera i Barbarę na cztery lata więzienia, dzięki czemu dostali szansę na przemyślenie swojego życia i odnalezienie w nim czegoś, co po prostu wcześniej nie było zauważone i czego zwyczajnie nie doceniali.